Dzisiaj wiem z perspektywy czasu, to są cudowni lekarze, którym cudownie trzeba zaufać, bo mój syn żyje, wzruszam się, dzięki profesorowi Kalicińskiemu. Zostałem dawcą z tego powodu, że e, nasza transplantacja odbyła się, kiedy mój syn miał siedem miesięcy. Gdybyśmy tego nie zrobili, nigdy bym od niego nie usłyszał kocham cię. Ma dzisiaj czternaście lat, mówi to często. Zrobiłem to dlatego, że nie miałem wyjścia. Mój syn albo by umarł, albo ma teraz skończone czternaście lat. Nie było wyjścia. Gdyby każdy z nas chociaż raz na trzy, cztery, pięć lat przeszedł się po Centrum Zdrowia Dziecka, zobaczył, ile dzieci cierpi. Ja mówię o dzieciach teraz. Ile dzieci cierpi, ile dzieci jest potrzebujących. I że czasami tak niewiele trzeba, żeby im pomóc, żeby mogły żyć. Ja uczestniczę w takich akcjach ciągle. Więc nie miałby żadnych wątpliwości, dlaczego warto, warto oddawać narządy. Dlaczego nie warto ich zabierać ze sobą e, do grobu. W stu procentach pewny jestem, że życie i zdrowie mojego dziecka dzisiaj zawdzięczam tym wszystkim lekarzom, specjalistom, fachowcom, pionierom, bohaterom, którzy, którzy pracowali wtedy e, i całej opiece medycznej Centrum Zdrowia Dziecka.